Cześć, z tej strony Gosia.
I Asia z tuczytam.
I zapraszamy Was na wybierz książkę po pierwszym zdaniu.
Na co? Challenge! Book tag!
Cokolwiek. W każdym razie na podstawie pierwszych zdań ostatecznie mamy wybrać książkę, którą przeczytamy.
Tak.
I mnie się poprzednio udało przeczytać tę książkę, którą wybrałam i to był w ogóle bardzo dobry wybór, więc jeżeli nie widzieliście tamtego filmu, to zapraszam do obejrzenia, a tutaj sprawa będzie troszeczkę bardziej skomplikowana, bo wybierałyśmy książki sobie nawzajem i w ogóle chcemy na początku nie mówić, jaka to jest książka, tylko czytać zdanie tak trochę w ciemno, żebyśmy jeszcze mogły też zgadnąć, jaka to mniej więcej może być książka.
Mhm. Tak, i żeby samo zdanie walczyło o tytuł najlepszego, a nie też myśl o tym, że jest to literatura, która może mi się spodobać albo nie.
A, czyli już jak porównujemy, to mamy wybierać w ciemno. Dobra, okej. No, to jest, to myślę, że będzie ciekawsze w tym wyzwaniu.
No.
Dobrze, ja mam książki dla Asi wybrane, wybrałyśmy po 6 książek, ja mam wybrane dla Asi na jej Legimi.
Tak, z paluszka.
Więc ja będę z tego korzystać. Asia wybrała książki ze swojej półki, więc książkę, którą ja wybiorę, po prostu mi pożyczy. Chyba że mam ją u siebie akurat. To kto zaczyna?
Poczekaj, zabiorę ci męża.
Dobra.
Znaczy mojego męża, bo będziesz tam <laughs> świeciła.
Myślisz, że taki mają dobry wzrok?
Myślę, że tak.
Smętnicy żyją na północnym wschodzie miasta Yongan. Przepraszam za wymowę. Joan pewnie.
Przez Y?
Tak. Smętnicy żyją na północnym wschodzie miasta Joan.
Smętnicy.
Mhm. No to jest pierwsze zdanie. Możesz kombinować, co to może być.
Okej. Myślę, że to jest reportaż. I bardzo dobrze się zaczyna. Nie mam pojęcia, o czym to może być, ale no smętnicy zakładam, że z jakąś smutną <laughs> sytuacją związani, może jakieś płaczki, coś takiego. Nie wiem, co to jest. Ale no azjatycko mi się kojarzy miasto, więc może Japonia, może Korea.
Czyli czytam Ci następne, rozumiem, zdanie z książki i wybierasz, które z następnej książki.
Z następnej książki, no.
Dobra. Tutaj jest 17 lutego 2015 roku. W ramach brania odpowiedzialności za swoje życie z czysto finansowych powodów i przy niewielkiej, ale jednak motywacji profesor Walas, Tereska Walas z miasta Kraków, postrachem była dla pismaków, pisała Szymborska, ale nie tylko dla nich. Powoli dochodzę do wniosku, że uniwersytet to nie miejsce dla mnie.
Kusi mnie, żeby cię poprosić o przeczytanie tego <laughs> jeszcze raz.
Proszę bardzo! W ramach brama
Wydaje mi się, że ta książka wygrywa pierwszym zdaniem. Dla mnie jest bardziej interesujące. Być może też dlatego, że akurat kraje, o których myślę, te azjatyckie, to nie jest aktualnie kierunek, który mnie interesuje w te wakacje.
Więc coś bliższego.
Dobra, czyli to wygrywa, to ja ci powiem, co odrzuciłaś teraz, tak w randce w ciemno.
Mhm. No. No. Ten kandydat numer 1.
<laughs> Kandydat numer 1 to w ogóle nie był reportaż, tylko Kroniki dziwnych bestii Yang Jie, czyli ta powieść chińska.
Aha. A! Ale Japonii.
Chińska powieść, która jest takim bestiariuszem.
Chiny.
I to smętnicy są bestiami, które są wymyślone na potrzeby w ogóle tej książki.
O! Okej. Wygrałaby ta książka być może, gdybym wiedziała, o czym jest.
No, fajna jest. Bardzo dobra książka. Dobra, dawaj, to ja muszę zamknąć oczy teraz.
Ale sugerowałabym się też tym, że tobie się podobała. A co ta druga, która wygrała? Aha, nie mogę, przepraszam, nie mogę, dobra.
Nie, nie mogę, dopiero będę tak, zobaczymy dalej. Dobra.
Dobra, no to uwaga, zamykaj oczy. Miałem tylko na moment, ale raz uwolnione. Już mnie to nie wypuści.
O kurczę. Ładne zdanie, ale poetyckie bardzo. Nie wiem, czy mi się podoba w tym sensie, że brzmi to jak jakaś taka proza poetycka.
Mm.
I ciekawa jestem, czy to jest tłumaczenie. Wydaje mi się, że to jest tłumaczenie, a nie, że to nie jest napisane od zera po polsku, ale może się mylę.
Okej.
Dobra, to dawaj drugie. Ale intrygujące, tylko że bardzo poetyckie, a ja no, nie jestem przekonana, czy to jest coś.
Drugie. Drugie. Jest doskonale ukształtowany. <laughs> To krótkie zdanie.
To prawda.
Spodziewałam się czegoś, co więcej da, ale właściwie to możesz zgadywać, co to jest.
Jest doskonale ukształtowany. Nawet <laughs> nie chcę myśleć, co mi tu chodzi. Może to jest coś ze sztuką związane, albo o przedmiotach jakichś. Nie, ja bym jednak mimo wszystko chyba poszła w to poetyckie pierwsze zdanie. Czyli, że to jest... Jeszcze raz mi przeczytaj to pierwsze.
Dobra. Miałem tylko na moment, ale raz uwolnione, już mnie to nie wypuści.
Nie, no to zostaję przy tym, bo to jest ciekawsze po prostu.
Mhm.
Dobra, to możesz mi powiedzieć, co to jest z tym ukształtowanym.
Okej. Jest.
No możesz mi już pokazać to nawet.
To jest reportaż.
Ewolucja w miejskiej dżungli.
To jest o zwierzętach, które przystosowały się do życia w aglomeracjach.
Okej. Spoko.
I ten doskonale ukształtowany to chyba jest komar. <laughs>
Ja się staram nie patrzeć tam, bo cały czas masz tę książkę, którą wybrałam, więc jest to...
A, tak. Tak. Istny cud mikroinżynierii, gotów do złożenia krótkiej wizyty w naszym świecie, przezroczyste skrzydełka, niepostrzępione, uważnie złożone na poruszanym, niezauważalnym oddechem bez ruchu.
Okej.
Mhm.
Mogłoby mnie to zainteresować, bo ja lubię zwierzątka, ale nie wiem, czy to jest taka książka, którą chciałabym teraz czytać, więc może jest dobry wybór.
Okej. Odpada.
I przypomnę zdanie, na którym jesteśmy...
Bardzo długie z uniwersytetem na końcu. Uniwersytet to miejsce nie dla mnie.
Tak, mam czytać jeszcze raz?
Dawaj, dawaj.
Dobra. O, ja chyba źle przeczytałam.
<laughs>
O nie, źle przeczytałam, przepraszam.
To nie było pierwsze zdanie?
To chyba nie było pierwsze zdanie, bo ja wzięłam fragment, a teraz weszłam w całą książkę. Ale ja myślę, że też by się wybrała.
A jakie jest pierwsze?
14 stycznia 2013 roku Kraków, umarł dziś mój jeż Tadeusz.
O, to jest doskonała książka.
<laughs> Wybrałabyś to zdanie. Wybrałabyś to zdanie na stówę.
Wybrałabym je.
Dobra, no to jedziemy dalej.
To Jeż Tadeusz walczy dalej.
Jeż Tadeusz walczy dalej. Jeżeli jest jedno słowo, to przeczytam dalej.
Dobra.
Świt, słońce nie wschodzi, ptaki nie śpiewają.
To może być dalej bardzo ciekawe, albo bardzo nieciekawe. Bo wszystko zależy od tego, dlaczego ptaki nie śpiewają. Czy tylko dlatego, że jest rano, co jest trochę bez sensu, czy dlatego, że coś tam się dzieje. I w zależności od tego, co się dzieje, byłabym tą książką bardziej albo mniej zainteresowana. Obiektywnie, bez kontekstu, Jeż Tadeusz.
No to Jeż Tadeusz chyba, tak?
A ten świt, czy to jest książka, powieść o kobiecie na bezludnym jakimś miejscu?
Czy...
W bezludnym miejscu?
I tak i nie.
Coś jak na bagnach albo na wsi.
Nie do końca, ale myślę, że klimatycznie trochę się to spina.
Okej. Czy to jest Jasmine Ward?
Czyli Jeż Tadeusz wybierasz?
Tak, wybieram Jeża Tadeusza.
Jeża Tadeusza? To jest Sarah Moss i Ciche Wody i ptaki nie śpiewają, bo bardzo pada deszcz, z tego co pamiętam przez całą tę książkę.
Okej. No. Tak podejrzewałam, że no jak mi dasz coś takiego, to to będzie dalej ciekawe.
Tak, no dobra, zostaje Jeż Tadeusz w takim razie, dobra? To ja się tutaj ten...
Ty masz zdanie, którego absolutnie nie pamiętam, które walczy z... Zaraz ci przeczytam to pierwsze zdanie.
Tak, ale takie poetyckie.
Zaraz ci przeczytam. Twoje pierwsze zdanie, które walczy, to jest: miałem tylko na moment, ale raz uwolnione, już mnie to nie wypuści.
Mhm.
A druga książka to... Oj, to długie zdanie. Oj, to jest zdanie... Okej. Zaraz wam powiem, gdzie jest kropka. Kropka jest raz, dwa, trzy na piątej stronie, więc chyba jednak...
O Jezu, to przeczytaj fragment. Do jakiegoś przecinka.
Znikną wszystkie obrazy. Kobieta, która w biały dzień, kucnąwszy z zadartą spódnicą, wysikała się w Yvetot na skraju ruin za barakiem, pełniącym po wojnie funkcję kawiarni, a potem podciągnęła majtki i wróciła do lokalu. Tam jest potem światło, więc tu przerwę.
No to brzmi jak jakiś reportaż o jakichś sytuacjach po II wojnie światowej. Albo... Czy to może... Możesz jeszcze raz przeczytać ten początek?
Znikną wszystkie obrazy. Tam potem są wypisywane te obrazy, dlatego to jest takie długie.
Tak. Mhm.
Pierwszy obraz jest taki. Kobieta, która w biały dzień, kucnąwszy z zadartą spódnicą, wysikała się w Yvetot na skraju ruin za barakiem, pełniącym po wojnie funkcję kawiarni, a potem podciągnęła majtki i wróciła do lokalu.
Dobra, po wojnie.
Ja myślę, że to może być jakaś Ernaux, no bo jest francuska nazwa. I to jest dla mnie ciekawsze niż to zdanie, no to pierwsze.
Poetyckie? Mhm.
Wydaje mi się, że ta książka, która dostała, znaczy ta, która była wydana w momencie, kiedy Ernaux dostała Nobla, ona była właśnie taka oparta na jakichś jej wspomnieniach, więc to mogą być...
Wszystkie jej książki są oparte na jej wspomnieniach.
No właśnie, więc to mogą być obrazy, które się zacierają w pamięci, więc stawiałabym, że to może być no coś takiego. I wybieram to zdanie, bo jest to trochę lepiej jakby mogę sobie wyobrazić, jaka to jest książka, chociaż przeraża mnie to, że to zdanie się ciągnie na 5 stron.
Okej.
Ale okej, no to wybieram to, czyli odrzuciłam to pierwsze poetyckie.
<laughs> Czyli wybierasz to drugie. Odrzuciłaś to, co ci powiem, co to jest.
Tak.
To jest nowe wiersze sławnych poetów. <laughs> I to jest poezja pisana przez Grzegorza Uzdańskiego i on ma bloga chyba, czy stronę na Facebooku i przerabia stylistycznie.
Co powodowało tobą, że wybrałaś mi tę książkę? Ja nawet nie przepadam za czytaniem poezji jako takiej.
<laughs>
Boże, jak dobrze, że to odrzuciłam.
No.
Nie chciałabym tego czytać totalnie, ale no pewnie by się skończyło tak, żebym część wierszy... O, Tuwim.
To jest Julian Tuwim. Głównie tam się opiera o mass media, jakieś takie internetowe sprawy, jakieś memy, że jakby pisał Tuwim o memach na przykład, więc...
Mhm. Okej. To jest totalnie coś, czego bym nie przeczytała całego na stówę.
No to gratuluję, jesteś bliżej swoich gustów.
Skończyliśmy na Jeżu Tadeuszu, który umarł.
Tak. Dość niedawno nawet umarł.
No nie, tak. Nie no, w 2013, no
No to... Oj, no dobra, 10. Oj, przed 2000...
to nie jest tak.
Po 2000 to już jest późno.
Tak, wszystko jest niedawno, wiem.
<laughs>
Okej, i teraz trochę nie wiem, bo nie będę czytać dedykacji, nie, w sensie nie będę czytać motta z jakiegoś innego utworu.
Mhm.
Tylko przejdę dalej.
Tak, imię i nazwisko autora, co tam jest?
A! Prawie! Pojechałam do brata na południe, jest pierwszym zdaniem tej książki.
O. Tam była Szymborska w tym pierwszym wspomniana, nie? Co prawda to trochę oszustwo, bo to nie było pierwsze zdanie.
Tak, no to ja sierpnęłam. Nie, trzymaj się Jeża Tadeusza.
Nie no, Jeż Tadeusz, no. Jeż Tadeusz.
No.
Jest to na tyle taka słodko-gorzka informacja, bo jednak Jeż Tadeusz, samo brzmienie tych dwóch słów jest <laughs> rozweselające, ale w smutnej informacji, że intryguje mnie to zestawienie słodko-gorzkiego.
No więc odrzuciłaś niesamowicie tajemniczą książkę pod tytułem Pojechałam do brata na południe Karin Smirnoff. Bardzo dużo osób mi poleca w ogóle tę książkę i faktycznie jak teraz sobie przejrzałam ten początek, to on jest fajnie napisany.
Tak?
To krótkie, takie proste zdania, no lubię coś takiego. Spoko.
Okej. Jedziemy dalej.
Też bym wybrała tego jeża.
<laughs> Twoje zdanie o pani, która się wysikała, podciągnęła majtki i poszła do lokalu, wróciła do lokalu.
Tak. Tak.
Walczy z... We wczesnowrześniowym słońcu dom Karra prezentuje się wspaniale.
O kurczę, dom kogo? Kara?
Karra.
Kara. Ciekawe jaka to jest, bo imię jest nietypowe i od razu się zastanawiam, jaki to jest kierunek i czy to w ogóle nie jest, właśnie, czy to nie jest reportaż, ale równie dobrze może to być proza. A we wczesnowrześniowym słońcu chyba bym to wybrała, dlatego że ja jednak wolę proste zdania.
Mhm.
Prezentuje się wspaniale, jest takie troszeczkę pretensjonalne, ale wczesnowrześniowe słońce z kolei mnie kusi, bo
I ładnie wygląda to słowo, bo jest długie.
biorę wczesnowrześniowe słońce, dlatego że w ogóle jakby klimatem to światło, które jest we wrześniu, to jest coś, co bardzo lubię. To taka bardzo, no jeszcze nie jesień, ale końcówka lata i to słońce. Ja jestem sobie od razu w stanie wyobrazić, jakie to jest słońce wczesnowrześniowe.
Okej.
Chociaż to zależy od tego, w jakim kraju to się dzieje, bo to może mieć bardzo
Duże znaczenie, no.
duże znaczenie, tak? No bo jak Karla.
Karra.
Może to jest jakieś hiszpańskie?
Ale ja nawet nie wiem, czy to jest Karra to jest imię, czy to jest nazwa miejsca, czy domu.
A, czy to nazwa domu? Tak. No nie, ale wybiorę wczesnowrześniowe słońce. Co odrzuciłam?
Okej. Odrzuciłaś oczywiście Ani Ernaux i mam wrażenie...
Odrzuciłam... A, dobra jest.
Dobra jesteś, ale mam wrażenie, że nie chciałaś jej czytać i dlatego tak to wczesnowrześniowe słońce podbijasz. <laughs>
Trochę tak, to znaczy ja mam bardzo duże wątpliwości, czy ta książka mi się spodoba.
Ja też. To znaczy, nie, no nie bardzo duże wątpliwości, ale jest szansa, że ci się nie spodoba, bo ona jest męcząca. Obiektywnie rzecz biorąc jest męcząca w lekturze, więc jeżeli chcesz spędzić wakacje przy drinku z palemką, to nie jest ta książka.
Mhm. No. Tak. Nie, trochę, ale też mając świadomość, że tam są właśnie te takie obrazy, no nie, chyba, to ja mam takie wrażenie, że to nie jest książka dla mnie. Jakoś mnie ta Ernaux nie ciągnie.
Mhm, rozumiem.
Ale rozpoznałam po prostu.
Tak, brawo.
<laughs> Dobrze, no więc teraz Jeż Tadeusz. Umarł dziś mój jeż Tadeusz. Przecinek jest przed Tadeusz. To będzie, słuchajcie, pojedynek na szczycie. Zwierzęta wymierają. Umarł jeż Tadeusz i zwierzęta wymierają. I teraz pytanie, czy idziesz w jedno martwe zwierzę, czy generalnie dużo martwych zwierząt?
Zwierzęta wymierają. Bardziej mi pachnie jakąś katastrofą taką globalną, a mój Jeż Tadeusz intymnym takim pożegnaniem, więc to jest tylko kwestia tego, czy idę bardziej w jakąś apokaliptyczną wizję, ewentualnie właśnie science fiction może, czy w ciepłe wspomnienia, albo i mniej ciepłe.
Chyba pójdę dalej, chyba zwierzęta umierają.
O, wymierają.
Umierają? Wymierają. No.
Zwierzęta wymierają, dobra.
Zwierzęta wymierają i myślę, że to jest... Myślę, że to jest... Znaczy na pewno to jest jakaś apokalipsa. Ale myślę, że może mieć wątki fantastyczne ta książka.
No dobrze, więc Jeż Tadeusz jest z książki Pawilon Małych Ssaków
Mhm. O,
Patryka Pufelskiego. To jest książka, którą ja też bardzo chcę przeczytać w ogóle.
znam tytuł.
I bardzo mnie zachęciło to pierwsze zdanie. Ale ja w ogóle myślę, że to jest taka bardziej książka dla mnie niż dla ciebie, bo to jest książka o zwierzątkach.
Mhm.
To jest też książka wspomnienia chłopaka, który pracował w zoo.
Okej, to zdecydowanie bardziej twoja książka.
I wydaje mi się, że to jest bardziej moja książka.
Bardziej twoja.
Więc myślę, że dobrą decyzję podjęłaś, jeżeli chodzi o to, co ci się może jako całość spodobać. Dobrze.
Dziękuję, dziękuję. To wszystko zaczęło się od listu nadesłanego we wrześniu przez Edwarda, pierwszego męża Susan Morrow. Słabe to zdanie.
No, ale to brzmi trochę jak albo jak non-fiction, albo jak jakaś, nie wiem, jakaś Daphne du Maurier.
<laughs> Okej.
Coś takiego. W sensie, ja wiem, że to brzmi jak albo tak, albo tak, ale tak.
To brzmi jak czarne albo białe.
Tak, to brzmi jak... Mhm. Nie, wydaje mi się, że to jest bardziej fikcja literacka i że to może być coś takiego troszeczkę wiktoriańsko-klasycznego.
Okej.
Ale nie, jak Wrześniowe Słońce brzmi lepiej, no mówmy się, że...
Obiektywnie rzecz biorąc, brzmi lepiej.
Znaczy, to, że wszystko zaczęło się od listu, jest spoko, ale jakaś jakby sama konstrukcja tego zdania nie jest jakaś super pociągająca.
Mhm, ono jest takie kanciaste.
Tak, no to nie, to odrzucam.
Mm.
I co odrzuciłam?
Zgadzam się, jest słabe. Odrzuciłaś Zwierzęta Nocy, które czytałam i oglądałam też film.
O, ja nie widziałam filmu.
Bardzo mi się ta książka podobała, tylko to jest taka historia mroczna.
Mhm.
Duszna, mroczna, tam... I tam jest w ogóle historia w historii.
Trochę żałuję, bo myślę, że mogłoby mi się spodobać i myślę, że to by była też dobra książka taka wakacyjna, w tym sensie, że to nie jest jakaś bardzo trudna literatura.
Nie, nie jest to trudna literatura, ale no właśnie tam, tak, tam się dzieją złe rzeczy.
Bo raczej jest to taki thriller trochę jak... No.
Złe rzeczy się dzieją, ale bardzo mnie tak, ja ją czytałam wieczorami i czułam takie lekkie mrowienie na karku. Zresztą to jest film, w którym gra...
No to mogłoby mi się spodobać, ale też nie jest tak, że o nie, zawsze chciałam to przeczytać i ola Boga.
No ja niechcący sięgnęłam i się okazało, że bardzo mi się podobała.
Dobrze, więc ostatnie twoje zestawienie.
Mhm.
Zwierzęta wymierają.
Mhm.
To jest to, przy czym jesteś. I teraz druga książka. Oto zarys kilkuletnich dziejów Coyla, urodzonego na Brooklynie i wychowanego podczas włóczęgi po drętwych miasteczkach w głębi stanu.
Podoba mi się w tym zdaniu dużo, ale bardzo nie podoba mi się Brooklyn. W sensie nie chce mi się czytać o Brooklynie.
Urodzonego na Brooklynie i wychowanego podczas włóczęgi po drętwych miasteczkach w głębi stanu.
Okej, no ale jest to Ameryka, tak?
No mogę ci powiedzieć, że to się nie dzieje na Brooklynie.
Ale jest to Ameryka.
Tak, jest to Ameryka, ale chyba nie taka, jak myślisz.
Północna. Okej.
Oto zarys kilkuletnich dziejów Coyla, urodzonego na Brooklynie i wychowanego podczas włóczęgi po drętwych miasteczkach w głębi stanu.
To brzmi jak non-fiction. Albo to brzmi jak non-fiction, albo to brzmi jak droga Cormaca McCarthy'ego, której nie czytałam i ciągle powinnam przeczytać. Włóczęga, kilkuletnia włóczęga. Kurczę, te wymierające zwierzęta tak mi mocno idą w stronę tej literatury, którą teraz czytam, że strasznie mi się chce ją wybrać, ale to jest, no to nie jest jakieś super zdanie.
No, ale to nie ma znaczenia, no wystarczy, że to zdanie jest jakieś takie obiecujące, tak? Tajemnicze i masz poczucie, że chciałabyś wiedzieć dalej, dlaczego te zwierzęta wymierają, co się z nimi dzieje. To nie musi być zdanie, które jest najlepiej skonstruowane. Mogę ci powiedzieć, że moim zdaniem te książki są pod wieloma względami podobne.
Jeśli są pod wieloma względami podobne, to chcę tę drugą. Tę najnowszą.
Czyli tę najnowszą.
O Coilu.
Oto zarys kilkuletnich dziejów Coyla, urodzonych na Brooklynie i wychowanego podczas włóczęgi. Mhm. Dobra, no więc zwierzęta wymierają. To było pierwsze zdanie z książki Migracje Charlotte McConaghy.
Co odrzuciłam?
I myślę, że mogłaby ci się spodobać i to faktycznie jest wymarcie zwierząt i to poniekąd jest apokalipsa, ale to nie jest taka apokalipsa, że coś się dzieje.
Ale to nie jest science fiction. To jest, no, bardzo bliskie takie naszej.
Nie, to nie jest science fiction, to jest powieść obyczajowa i to jest...
No.
I to nie jest katastrofa taka nagła, tylko po prostu to jest wymieranie zwierząt związane z zmianami tak klimatycznymi i tak dalej.
Mhm. Ekologią.
I to jest o kobiecie, która rusza właśnie za ptakami migrującymi, ale równocześnie ma no, taki bagaż powiedzmy emocjonalno-rodzinny.
Okej. To się trochę uspokoiłam. Muszę <laughs> powiedzieć.
Natomiast książką, którą wybrałaś, są Kroniki portowe Annie Proulx.
Uff! Dobrze! Bardzo dobrze.
I jest to moim zdaniem książka, która może ci się bardzo spodobać.
To bardzo dobrze. Kroniki portowe chętnie przeczytam.
Tak, no i nie dzieje się to, znaczy nie dzieje się to na Brooklynie, tylko dzieje się to na Nowej Fundlandii.
Okej. Czy nie jest to taki...
Tak, zaczyna się gdzieś tam właśnie w małym miasteczku w Stanach Zjednoczonych, ale potem przenosimy się właśnie na Nową Fundlandię.
Okej.
Film jest, prawda?
Jest.
No to nie widziałam, ale widziałam chyba trailer tego filmu.
Mhm. Jest, no dla mnie to był chyba numer 1, czy jakoś bardzo wysoko, jak przeczytałam.
Mhm.
Bardzo, bardzo lubię tę książkę, także myślę, że może Ci się spodobać. I klimatem, ponieważ tutaj też są takie morsko-chłodne klimaty, to trochę migracje są podobne. To znaczy to jest ta sama grupa książek, które ja lubię czytać, bo jest zimne morze.
Okej. Okej, ale to absolutnie nie jest w tę stronę, którą myślałam, że <laughs> pójdziesz. Ale kroniki portowe tak, są na mojej liście od dawna.
No to super. Dobra, dawaj ostatnie zdanie.
Ostatnie.
To jeszcze musisz mi powtórzyć to, które.
Dobrze, powtórzę ci zdanie. We wczesnowrześniowym słońcu dom Karra prezentuje się wspaniale. Proszę mi pozwolić skończyć, panie Mickelson.
To już?
No niestety. Ale mogę przeczytać dalej. Mogę przeczytać ci po prostu cały kawałek tego dialogu, jedną stronę.
Dialogu. No to dawaj.
Proszę mi pozwolić skończyć, panie Mickelson. Jestem współodpowiedzialna za to, co zdarzyło się w czasie lotu na równi z profesorem.
Nie podoba mi się to zdanie w ogóle. W sensie, ja w ogóle nie lubię chyba, jak zaczyna się od dialogu.
Mhm.
Tak mi się wydaje, bo bardzo dużo takich kryminałów i bardzo dużo takiej prozy popularnej zaczyna się od dialogu, mam wrażenie. I w ogóle od takiego dialogu.
Aha.
Proszę mi nie przerywać, proszę mi pozwolić skończyć. Nie, nie, zupełnie nie.
Okej.
Nie. To biorę to wrześniowe słońce.
Dobrze. Myślę, że dobrze wybrałaś. <laughs> Science fiction.
Mojej nie widziałam. Magdalena Salik, Płomień.
<laughs> Z tego, co pamiętam.
Ale to jest totalnie takie, albo wyjął swojego Glocka jakiegoś tam i nazwa. Ja w ogóle na przykład nie znoszę, jak w książkach pojawia się nazwa broni, rodzajów broni, to ja wtedy już wiem, że to nie. Ale to zaczynanie od dialogu, no.
Znaczy to było takie właśnie, nie wiem, czy to jest fragment, no ale jest to fragment tej historii już, nie?
Mhm. Tak.
Bo jedynka jakby jest tu, ale
Tak. Mhm. Ojej, nie, nie, ale już widzę, bo nawet patrzę, jak dalej jest to.
nie zaglądałam do tej książki, nie miałam pojęcia, jak się zaczyna.
Dziękuję za tak szczere postawienie sprawy. To nie jest dobry dialog na początek przynajmniej. No, może w ogóle napiszcie, jeżeli ktoś czytał, to podzielcie się wrażeniami z książki Płomień Magdaleny Salik, bo ja o tej książce nigdy nie słyszałam.
Okej. Ja dopiero niedawno i że ma dobrą opinię.
Naukowcy szykują się do największej... Dobra, dawaj, co to było to wrześniowe słońce?
Oni. I niewiele ci o tej książce powiem, poza tym, że jest w stylu konstrukcji trochę zakręcona.
O! Okej.
Nie czytałam, nie wiem, została mi polecona i jest cieniutka, możesz ją zabrać spokojnie.
Wspaniale. Dystopijny majstersztyk K. Dick. Ja no oczywiście kojarzę, bo to jest wydawnictwa ArtRage książeczka i kojarzę okładkę jak najbardziej.
Mhm. I kupiłam ją razem z tobą na urodzinach Kochanowskiego.
Tak.
Świeży nabytek.
No to tak, może mi się to spodobać. Chyba wybrałam na...
A nawet jak nie, to 100 stron przeżyjesz. <laughs> Czy ile to tam jest?
Przepraszam, ile? Tak, 111 w ogóle, wow. No to super, to naprawdę jest szansa, że szybko wam opowiem o tej książce. Fajnie. Myślę, że to dobry wybór z tych rzeczy, które mi dałaś, ale były faktycznie zupełnie...
No, dziury takie ci tam podkładałam świnie, to prawda.
No, bo jak dobrze, że nie ten tomik poezji. <laughs> Dajcie znać, którą książkę wy byście wybrali i po pierwszym zdaniu, i nie po pierwszym zdaniu, to znaczy wiedząc już, jakie to są książki.
Jeśli je znacie, to oczywiście polećcie albo odradźcie, a my zrobimy z tymi informacjami, co nam się <laughs> będzie podobało.
Weźmiemy je sobie głęboko do serca.
Gdzieś tam głęboko będą, <laughs> tak. Dobra.
To i jak zwykle zachęcamy Was do subskrybowania tego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa.
Pa!